Dzień dobry, kochani. Tam Aleks z Eweliną. Przyjechali do cioci. No i co? I jesteśmy na grzybkach w bardzo ładnym lesie. Las jest bardzo przechodzony, bo my jesteśmy oczywiście po weekendzie, tak? No i co? Pokażę Wam, jak się przedstawia mój koszyczek. No koszyczek się przedstawia w taki sposób. Jakieś tam grzybki jeszcze są. O, takie pojedyncze sztuki można zobaczyć jeszcze i znaleźć, ale jest mało tych grzybków. W tym akurat lesie, co się znajdujemy. Ale idziemy na spacer, zobaczymy, co dzień nam przyniesie dzisiejszy spacer. Piękna jest pogoda. I jeszcze piękne grzyby można znaleźć. Tu taki samotny sobie rośnie, ale widać, że jest młodziutki. No proszę, bardzo ładny. A pogoda jest przepiękna. A tam się kręci towarzystwo dzisiejsze moje. Ciekawe, czy coś znajdują. A tu proszę, zobaczcie, dwa obok siebie. No i takie pojedyncze sztuki właśnie zbieramy sobie. Tym razem parka. Proszę. Jakie śliczne. A koszyczek za dużo się nie powiększyła ta ilość. No ale przyjemność ze spaceru. Super. I tak sobie chodzimy właśnie. Cały czas kręcimy się wśród tych brzózek. I zobaczcie, co my tu mamy. Czy to jest maślak? Ależ oczywiście, że maślak. No spójrzcie, jaki piękny. No bardzo ładne. Jeszcze tu drugiego jakiegoś. A jest podgrzybek chyba. Czy to też maślak? Nie, też maślak. Proszę bardzo. Takie piękne dwa okazy. No super. Widzę trzeciego. Zobaczcie.
Tylko że tym razem to podgrzybek. Proszę bardzo. Ha! No taki ładny. Super. Jeszcze się tutaj muszę rozejrzeć. No piękne. Piękne te grzybki. Do koszyczka. Ha! Tuż obok tych maślaków, zobaczcie, jeszcze takie piękne okazy. Proszę bardzo. Ojej, jakie śliczne. I tu gdzieś widziałam, czekajcie. Są. Są jeszcze, o, trzy. Raz, dwa. Takie młodziutkie. Czyli jakaś cała rodzinka mi się trafiła. I tu jeszcze widziałam. No spójrzcie. Takie piękne maślaki. I te dwa. No proszę. Takie maślakowe miejsce. Super. Wśród takich brzózek. Chyba Ewelina coś znalazła. A ja tutaj. Zobaczcie, jak pięknie sobie wyrósł ten oto podgrzybek. Przy małej brzózce. Taki piękny. A zaraz wam chciałam pokazać, bo znalazłam prawdziwka. Spójrzcie. Jeden jedyny, ale jest. No i w koszyczku co nieco jest. Z tamtej strony mam podgrzybki, a tu mam same maślaki. Z jednego miejsca. Super. No i taka piękność. Tu jest mrowisko. I oczywiście rozglądam się intensywnie przy mrowisku. No i są. Patrzcie, jakie dwa złączone, fikuśne podgrzybki. I jeszcze jednego widzę. Proszę. Z długą nogą oczywiście, ale bardzo ładny. Młodziutki.
Ciekawe, ile Ewelina z Aleksem mają grzybków. Bardzo ładne. Taki piękny las. I tak sobie chodzimy wśród tych małych brzózek i po tym mchu. Ale zobaczcie, jakie maluszki rosną. Ledwo zauważalne. No patrzcie. Takie maleństwo. Oj. Nic się nie stało. A tu drugie maleństwo. No patrzcie. Śliczne są. Maluszki. Będą grzybki. Myślę, że będą, bo jest bardzo ciepło w ciągu dnia. W nocy oczywiście przymrozki się już zdarzają, ale myślę, że jeszcze będą grzybki. I zobaczcie, mamy mrowisko. Tak to wygląda. A przy mrowisku taki oto podgrzybek. Śliczny, młodziutki. Chyba mam drugiego. Czekajcie. Jest. Oczywiście. Jest i drugi. Piękny. A tuż obok mrowisko. I takie dwa piękne okazy. Super. Jeszcze się tutaj rozejrzę. A Ewelina z Aleksem tam. Jesteśmy teraz blisko siebie. Tu Aleks idzie główną dróżką w lesie. A ja, słuchajcie, za Eweliną i znajduję takie oto okazy. O, chyba tu jest drugi. Tego dopiero teraz zauważyłam, proszę bardzo. Ale kierujemy się już w stronę auta. Ech, godzina 16:20, więc powoli idziemy. A za tydzień o tej porze to już będzie ciemno, bo zmiana czasu. No niestety. No ale piękne.
Piękne dęby. Spójrzcie. Piękna jesień. Ślicznie las wygląda. A my już prawie przy aucie jesteśmy. A na odchodne jeszcze taki maluszek. Proszę. Nie widzę brata. Chyba samotny. No ale bardzo ładny. Śliczny. Tą ścieżką zmierzamy już do auta. I słuchajcie, jak się prezentuje nasze grzybobranie. Koszyczek Aleksa i Eweliny, no proszę. Liście, ale nie szkodzi. To się wszystko oczyści. Bardzo ładnie wygląda. Ewelina, słuchajcie, znalazła trzy prawdziwki, z tym, że tamte dwa były robaczywe, a ten piękny, zdrowiutki, śliczne, no bardzo ładne grzybki. O, przed chwilką Aleks znalazł tego oto maślaka. A mój koszyczek tu podgrzybki z tej strony, a z tej strony maślaki. I tak to się prezentuje. No jak na taki kilkugodzinny, ile my byliśmy? Niecałe 3 godzinki, 2,5 godziny, słuchajcie, no to bardzo ładny zbiór. Aleks mówi, że jest zmęczony. Zmęczony? Ale na 8 do szkoły dzisiaj poszedł rano. No i przyjechał do cioci i poszliśmy razem do lasu. Za tydzień, Aleks, kolejna wyprawa, tak?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Nie wiem, czy zdążę.
<laughs> A, no zobaczymy. No i tak się to wszystko prezentuje. Grzybki zabiera Ewelina, bo mówi, że ma taką panią starszą znajomą, która ma problemy już z nogami, nie może sama chodzić do lasu. Także ja swoje grzybki oddam Ewelinie, żeby przekazała tej pani. Ale patrzcie, jaki piękny ten maślak. Śliczne są grzybki. Miło. Miło, że jeszcze takie są. Ewelina dalej tam krąży i szuka. Dobrze, że ma różową bluzę, jest widoczna z daleka. Aleks ma zieloną czapkę jaskrawą, więc się nie zgubimy. Do zobaczenia, kochani. Dziękuję za wspólny spacer. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa.